Jesteśmy dzisiaj na naszym mieszkaniu
Jesteśmy.
i robimy demolkę. To już druga część naszej demolki, bo tydzień temu robiliśmy pierwszą, dlatego część ściany zdarta i podłóg. A dzisiaj postaramy się to skończyć albo po prostu zrobić, jak najwięcej nam się uda.
Tu jest tymczasowy pokój roboczy. A tu Paulina przygotowuje specjalną miksturę
Do ściągania tapet.
do ściągania tapet. Tutaj przedpokój już prawie gotowy, jeszcze tylko tapety do zrobienia. Łazienka nic, drzwi do wymiany. I tutaj roboty, a roboty.
Witamy w dniu kolejnym. Ostatni dzień przygotowywania mieszkania przez nas dla panów budowlańców. I co? Dzisiaj ostatnie rzeczy, które już my robimy i w tym tygodniu na pewno będą wchodzić panowie od okien i od drzwi wejściowych. A kiedy reszta, to się okaże, ale już na pewno niedługo. Został nam do zdjęcia właśnie... <laughs> Została nam tapeta w przedpokoju. Ten pokój duży już wygląda tak. Tu są przygotowane <laughs> śmieci w workach, już się echo zrobiło, ale pozostawały jeszcze resztki tego kleju od tapet, więc dzisiaj będziemy to wszystko doskrobywać, żeby przygotować już te ściany, żeby były gładkie. I tam jeszcze przy suficie zostały takie styropianowe listwy, więc to też musimy zdjąć te resztki jeszcze tapety. Stary gotowy. Także będzie się działo na pewno.
Będzie dobrze.
Będzie dużo się działo. I już mam prawie skończoną wizualizację. Jeszcze zostały jakieś takie małe szczegóły do dopracowania. I będzie pięknie.
Normalnie się da. Pa.
O!
Jesteśmy, moi drodzy. Skończone przygotowania, za tydzień wchodzą robotnicy i zobaczymy, co z tego będzie. Jak na razie wygląda lepiej niż za pierwszym razem, jak tu przyszliśmy.
Wkleję gdzieś zdjęcia, jak to wyglądało, jak tu jeszcze były meble.
Tak. Więc mamy plan, pomysł jest. Zaczynamy.
A więc jeszcze szybkie ostatnie spojrzenie. Tu będzie salon. Tu będzie kuchnia w tym rogu. Przedpokój już cały zdjęty. Nie ma żadnej tapety. Tu planujemy dać szafę, ale nie wiem, czy nam się uda to tak szybko skończyć, bo przedpokój pewnie na ostatnie miejsce pójdzie do roboty. I uwaga, tak aktualnie wygląda łazienka. No na pewno dużo się tu pozmienia. Jedyne co zostaje to wanna i pralka, bo już jest. A tak to wszystko zmieniamy, więc nie mogę się już doczekać, aż będzie efekt końcowy, ale jeszcze <laughs> długa droga przed nami. A tutaj tak wygląda aktualna <laughs> kuchnia. Była tu kuchnia, a będzie sypialnia. Więc tu jest na razie pokój na narzędzia i wszystkie rzeczy. Także tu też się dużo, dużo pozmienia. A tutaj nie pamiętam, czy pokazywałam ostatnim razem, ale już jakiś czas temu przyszły nam drzwi wejściowe. I już stoją i czekają. Patrzcie, jakie piękne. Tak mi się podobają. I na pewno teraz w tym tygodniu wchodzi już na 100% ekipa od okien, więc będą wymienione okna, bo tu są takie jeszcze stare drewniane okna, jak się koło nich stoi, to czuć, jak wieje wiatr. I oni też wymieniają drzwi wejściowe, więc już niedługo będzie się tu działo. Fajnie? Fajnie będzie. Jeju, jak ja dawno nie miałam kamery w ręce. Witam Was, kochani, z nowego miejsca. Przed chwilą widzieliście chyba urywki tego, co się działo w naszym przyszłym mieszkaniu.
Lub zaraz zobaczycie, jeszcze nie wiem, jak to zmontuję. W każdym razie jestem już w moim domu rodzinnym od miesiąca, bo dzisiaj jest piąty, więc równo miesiąc już tu jestem. I słuchajcie, dosłownie przed chwilą dostałam telefon, że jutro już pierwsi robotnicy wchodzą. Jutro wchodzą panowie od okien, którzy będą nam wymieniać okna, parapety i drzwi wejściowe. Więc w końcu się zacznie coś dziać. Wszędzie tu jakieś muszki latają. Ja nie wiem, mamy inwazję muszek ostatnio. Więc w końcu się zacznie coś dziać. My już uprzątnęliśmy mieszkanie, przygotowaliśmy je pod remont i nareszcie tutaj właśnie pokażę Wam. Kończą mi się robić wizualizacje. Także z tego też się bardzo cieszę, bo skończyłam w tym tygodniu robić cały projekt tego mieszkania i tylko już renderuję wizualizację, żeby je ładnie podrukować i żeby było wiadomo co, jak i gdzie. Będę teraz nagrywać chyba takie weekly vlogi, bo takie vlogi jednodniowe nie będą miały trochę sensu, bo za dużo też nie pokażą, więc będą takie zlepki z paru dni. Tak mi się wydaje, że tak będzie przyjemnie też się to oglądało, będzie widać większe postępy chociażby w jednym filmie. No, dzisiaj Wam chciałam pokazać, bo przyszła właśnie do mnie paczka, którą odebrałam przed chwilą. Ja jestem jak typowa baba, czyli ściany jeszcze nie zrobione, podłogi nie zrobione, właściwie jeszcze nic nie ma w tym mieszkaniu, nic nie jest zrobione. Ja już kupuję ozdoby. No co mam na to poradzić? No taka już jestem. Widzicie, całkiem fajnie się urządziłam. Tu postawiłam sobie taki regał, bo ogólnie jestem w pokoju mojego brata, ponieważ mojego pokoju tak jakby już nie ma. Jest tam salon zrobiony. Więc postawiłam sobie tam taki mini regał, żeby mieć gdzie przechowywać te wszystkie klamoty. Dosłownie mam tylko troszkę takich najpotrzebniejszych rzeczy. Tak to wszystko jest w garażu i zawaliłam cały garaż. Ale jestem podekscytowana. Na pewno nagram haul jakiś mieszkaniowy, bo kupiłam więcej rzeczy, jeszcze więcej rzeczy kupimy na dniach, bo jak się zaraz zacznie remont, to będzie trzeba zamawiać jakieś lampy, gniazdka, wyłączniki i tego typu rzeczy. Więc na pewno jakiś haul nagram, ale pokażę Wam dzisiaj tylko tą paczkę, która mi przyszła dzisiaj, bo też mam rzeczy, które zamawiałam wcześniej. Kupiłam dwa komplety pościeli. Idealnie na wiosnę, bo wydaje mi się, że będziemy się wprowadzać tak przełom marca, kwietnia. Mam nadzieję, że się tak uda. Jeszcze zobaczymy i te filmy pewnie to zweryfikują. Ale idealnie pościel w kwiatuszki. Ogólnie zamówienie jest z Sinsaya jak coś, bo nie powiedziałam. Więc zamówiłam dwa takie komplety na dwie kołdry.
I poduszki. Ale ładny. O, tu jeszcze ma takie... Z czego to jest? To jest takie antypoślizgowe, super. To jest dywanik do łazienki. Bardzo ładny, bardzo, bardzo mi się podoba. Wygląda tak samo jak na stronie. To jest najmniejsza rzecz. I ja wiem, co to jest. To jest kubek. Bo ja, słuchajcie, ostatnio mam fazę na kupowanie ładnych kubków. Właściwie wszystkie kubki, jakie mieliśmy, to były kubki świąteczne i stwierdziłam, o nie, nie, nie. Ja chcę mieć kubki, w których można pić przez cały rok, a świąteczne na okres pozaświąteczny ja będę chować. Więc to jest kubek. Pierwsze co, ma oznaczenie, można myć w zmywarce, cudownie. No czy on nie jest cudowny? Truskaweczki, kwiatuszki, poranna kawa w tym, imagine. Także mam kubek. Łącznie w tym momencie mam kupione 10 kubków, ale nie mówcie Adamowi, bo jakbym chciała kupić więcej, to wiecie, nie ma ich wcale tak dużo. A, już wiem, co to jest. Przez chwilę zapomniałam, co zamówiłam, ale zamówiłam talerze. Strasznie ciężkie są, a to są te małe. W ogóle docencie to, bo ja nie wiem, jak ja dotarłam z tą paczką, bo dosłownie przed chwilą byłam w paczkomacie odebrać to. I ja przysięgam, nie wiem, jak ja się doczłapałam do domu z tym. To pudło było <laughs> naprawdę ciężkie. Jak ja mam to wyjąć? Jezu, piękne. Można w zmywarce. Tego się obawiałam najbardziej, bo na stronie nie było informacji. I są to takie talerze moje wymarzone. Talerze ceramiczne, beżowe. Mają takie, widzicie, taki ładny, nowoczesny kształt. Więc zamówiłam 4 takie małe talerze i 4 takie duże. Och, ale to jest ciężkie. Tak się prezentują te duże. No bardzo ładne, bardzo ładne. Jestem zadowolona z zakupu. Także to tyle z tej paczuszki. Widzimy się w kolejnych dniach. Mamy kolejny dzień i słuchajcie, muszę się właśnie zbierać, bo dostałam wiadomość, że na dziś już panowie kończą, a dziś wymieniali drzwi wejściowe, więc jedziemy zaraz pozamykać mieszkanie i zobaczyć, jak to wygląda. Już nie mogę doczekać. Nareszcie, nareszcie się coś dzieje w tym <laughs> mieszkaniu. Jak tam podekscytowany?
Zobaczymy. Pierwsza rzecz nowa w mieszkaniu zrobiona.
No, pierwsza rzecz. Drzwi. Jestem strasznie ciekawa, jak to będzie wyglądało.
No.
Jak szybko, co?
Mhm.
Wyrobili się szybko.
Fajne.
Tu już jest okno nowe wstawione, a miały być dzisiaj tylko drzwi zrobione.
Tak.
A są drzwi i już jedno okno. To są nasze nowe drzwi, kochani. No przepiękne. Teraz, jak tutaj stoją, to podobają mi się jeszcze bardziej niż w sklepie.
Fajne. Fajne, fajne, no. Od dołu mam jeden, tak? Kłódki to są od tej. Dobra, to ja sobie wpinam tutaj.
Mhm. Tak, żebyś nie pomylił i nie pomieszał kluczy.
O, ja się domyślam, że to kucie było jak...
No, było kute. Tu są stare parapety, tu stare okna drewniane, przez nie było czuć normalnie, jak wieje wiatr. A tu już czekają na jutrzejszy montaż drzwi balkonowe, no i okno tutaj.
Mhm.
No jest.
Fajnie. Jutro też mają przyjść parapety, więc od razu zamontują parapety. Zobaczymy z zewnątrz.
Nie ma syfu.
No, super.
To jedno. Teraz można żyć.
Pięknie, pięknie. A są tu te stare drzwi, żeby pokazać, jak to wyglądało?
Tak.
Aha, bo one są tyłem. Tu widzieliście na pewno, jak nagrywaliśmy. To jest od wewnątrz drzwi, a z zewnątrz one były też w całej takiej boazerii. Kurczę, nie pokażę tego teraz. Chyba że tu. Nie wiem, czy coś było widać, ale piękne. Będzie pięknie. Fajnie.
No i w końcu okna. W końcu normalne kurcze okna.
Wow. Normalne, uchylne okna.
A, to jest spoko.
Super.
Więcej nie potrzeba.
Zamontujemy moskitiery, żeby robale nie wlatywały. I rolety.
No bo jeszcze... Aha, bo parapety jeszcze nie będą robić.
Tak, jeszcze tu będzie.
No co to?
To wygląda na ościeżnicę.
Od drzwi.
Albo może to jest próg? Nie. Taki długi?
No.
A co? To jest próg. Patrz. Bo tam nie ma nic.
No.
Czy jest? Jest. Zamykaj, bo ktoś idzie. Dobra, musimy posprzątać klatkę, bo ogólnie chyba nie mówiłam, ale tutaj jak widać musieli poszerzać otwór drzwiowy, bo te drzwi, jakie tu były wcześniej wstawiane, one są niewymiarowe i tak jak patrzyliśmy, wszyscy sąsiedzi mieli poszerzone otwory, bo każdy w tej klatce, kto ma wymienione drzwi, no musiał powiększyć to, bo teraz już się nie robi takich wymiarów. Więc było dużo kucia. Tutaj jest gruz. I co? I przez to cała klatka jest brudna, więc musimy ją wysprzątać. A ty ładnie wyglądasz dzisiaj.
Dzięki.
Kupiliśmy właśnie takie nakładki na klucze.
Trzymaj, to jest twoje. To są od dołu.
To są dwa takie same, tak?
Tak. No.
Czyli jakim kolorem mam dać?
No nie wiem, od dołu są, więc możesz dać białym.
Biały? A czarny wtedy od czego jest?
Czarny jest, są dwa i czarny jest od klatki.
Okej.
A czerwony jest od góry. Wkładasz? Jak on to zrobił?
Przez środek. I wtedy nakładasz na ten.
Aha.
Musimy posegregować klucze, żeby się połapać w tym, który jest od czego.
To są problemy, cię wam klucze gubią.
Za dużo kluczy. No bo mamy teraz klucze od domów rodzinnych, klucze od samochodów, od skrzynki, od piwnicy, od starych drzwi, od wszystkiego po prostu.
Od nowych drzwi jest 6 kluczy.
No, od nowych drzwi. Masakra. A to ciężko się wkłada.
No.
Myślałam, że to takie hop siup.
Każdy tak myślał.
O Jezu, to się jeszcze zawija.
Jedną już zrobisz.
Jest.
Są czerwone. Tak, bo znowu będę miał tyle kluczy. Wszystkie takie same są teraz te klucze, jakie robię.
Że tak samo wyglądają, nie?
Tak.
Ciężko odróżnić je od siebie.
Nie mam pręg w kluczy jak woźny w szkole.
<laughs>
Podchodzę do drzwi. Ja akurat to jest zawsze w poniedziałek o 7 rano, jak mi Pada deszcz w twarz. Nie wiem nigdy, którym kluczem. Nigdy nie trafiam. Albo robię tym, co trzeba.
No, ale źle wkładasz?
Nie działa.
Aha, nie działa.
Robię całą resztą, no ale nie wchodzą, wracam do tego i już działa.
Tak. Masakra. Złośliwość rzeczy martwych. Jest drugi. Szkoda, że nie było innego koloru <laughs> niż czerwony.
Dlatego się ciebie pytam.
Z tych, co były, no to wzięłabym różowy, wiadomo, ale dla ciebie średnio.
Nie z różowym.
<laughs> Więc czerwony jest spoko. Ale szkoda, że nie było jakiegoś, nie wiem, szarego. Byśmy mieli takie neutralne.
To jest mój pęk kluczy.
Super. Super, widzimy się jutro, jak wymienią okna. Witamy kolejnego dnia.
To kolejne klucze mamy.
Mamy kolejne klucze. I co? Pierwsze roboty skończone. Okna wymienione, parapety wymienione, drzwi wymienione. Już wygląda to lepiej, nie?
Już nic, tylko się wprowadzać.
<laughs> No jeszcze trochę daleka droga. Jest. Tu drzwi, nic się nie zmieniło. A, zmieniło się. Mamy już wizjer. Wczoraj tego nie było. Jest idealnie na wysokości mojego wzroku. <laughs> Ty musisz się schylić trochę. No i tu mamy to. Są drzwi balkonowe i okno. Parapecik nowy. Tutaj podparty, bo jeszcze wszystko schnie.
Są zataśmowane.
No są.
Żeby tak jak Karolowi nie, że zostawił i potem nie może tego zdjąć.
Jak nie może tego zdjąć?
No przy oknach zostawili mu to i jak to leżało za długo, to się tak wryło w te okna, że żadnym specyfikiem nie chce zejść.
No? No? Naprawdę?
Tak.
Będziemy musieli na pewno zabezpieczyć te drzwi, ofoliować je i wannę będzie trzeba zabezpieczyć. Bo wannę z łazienki zostawiamy. O właśnie, tu trzeba pozabierać te rzeczy. Ale się zakurzyło w całym mieszkaniu. Wszędzie jest kurz i pył. Jest taki zapach, czuję w powietrzu nawet.
Już mniej niż wczoraj. O.
Jest mniej niż wczoraj, ale niczego jeszcze nie dotykałam, a mam już takie ręce z pyłu. W powietrzu się jeszcze wszystko unosi. No i super! Wychodzimy.
No.
No i tu mamy z zewnątrz jeszcze parapet, nowy, zamontowany. Super wszystko.
No, jest fajnie.
Widać drugie okno z zewnątrz. A spróbuj uchylić. O.
Luksus.
Luksus, bo tu wcześniej były te drewnie. A patrz! Ja nie zauważyłam, pozabierali wszystko stąd.
No to sprzątali go sobie, no.
Nie ma okien, drzwi, wszystko wyniesione, super.
W końcu drzwi nie trzeba kopać, żeby je otworzyć.
<laughs> No, tamte po prostu ja na przykład nie potrafiłam ich otworzyć, je się tak ciężko otwierało. No do tego oczywiście okien ani drzwi nie dało się uchylić, ponieważ no to były takie stare drewniane, nie? Je się otwierało tylko na oścież. Jacyś sąsiedzi mają imprezę w środku dnia.
Mała rzecz, ciężmy z małych rzeczy, bo... A tutaj drugie okienko już pokazywałam wczoraj. Dzisiaj również już jest z parapetem, więc fajnie. W przyszłym tygodniu najprawdopodobniej nareszcie wejdą nasi panowie, którzy już będą wykańczać całe mieszkanie.
Nie słuchajcie się, wejdą za... Jak wejdą, mówisz, że wejdą za tydzień, to wejdą za dwa.
Nie no, bez przesady.